Ja zawsze mam wysoki.
W, w, tak, pan Pawłowski to jest jeszcze wyższy. Dobrze, macie jeszcze jakieś słowa do siebie do powiedzenia teraz, jak jesteście bardzo, bardzo blisko siebie?
No, życzę powodzenia. Oktagon zweryfikuje.
A cofasz te słowa, że, że gorzej Monika wygląda blisko? Bo ostatnio tak powiedziałaś.
Kurde, już nie chcę najeżdżać. Nie, nie będę już jechać. No kurczę, jakby to jest wiek, tego się nie oszuka. <laughs>
O, nie chcę jechać i, i pojechała.
No kurde, no nie, nie, nieświadomie, przepraszam.
Mhm. Na policzku już nic nie ma, już nic nie widzisz. W...
Wow, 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 panie Pawłowski.
Nie, dzisiaj już nie, dzisiaj już nie.
No, nie panie Pawłowski, tylko nawiązanie.
Chciałeś przypomnieć?
Mm.
Okej, garda do publiczności, czytaj kamery. Dobra, my stoimy za nim jak jacyś e, patroni czy coś.
Tak jest.
E, szybka walka z cieniem i...
Gdzie moja kamera?
A, a Nikita, to ostatnio miałeś co nieco do powiedzenia na temat e, gardy pani Laskowskiej.
No? Nau- nauczysz mnie?
<laughs> Kurczę, no bo ostatnio stanąłem jakoś tak.
Czekajcie, ja spojrzę.
No.
Ja mam...
No.